Proponuję Tobie inny niż tradycyjny sposób interpretacji Biblii, sposób, który pomoże Tobie realizować marzenia. Abyście nie stali się ospałymi, ale naśladowali tych, którzy przez wiarę i cierpliwość stają się dziedzicami obietnic. Wielu z tych, którzy czytają biblijne wersety, są zniechęceni, ponieważ próbują odczytywać je w taki sam sposób, w jaki odczytują każdą inną książkę. Nie rozumieją, że Biblia jest napisana językiem symbolicznym, a wszystkie postaci są personifikacjami zasad funkcjonowania umysłu. Biblia opisuje psychologię, a nie historię. Aby zrozumieć znaczenie przypowieści symboliki biblijnej, czytelnik musi otworzyć się mentalnie i użyć swojej wyobraźni. Według Pisma śpimy w Adamie, a budzimy się z Chrystusem. To znaczy śpimy wszyscy, ale budzimy się indywidualnie. Wtedy to Pan sprawił, że mężczyzna pogrążył się w głębokim śnie. Kiedy Adam lub ktokolwiek z nas jest pogrążony w głębokim śnie, wtedy doświadczenia zapisane w Piśmie wydają się być snem, a więc czymś nierealnym, niezrozumiałym i dziwnym. Tylko ten, kto nie śpi, jest w stanie opowiedzieć swój sen oraz zrozumieć jego symbolikę. Sen przestaje być czymś nierealnym i dziwnym. I mówili nawzajem do siebie: czyż serce nie pałało w nas, kiedy rozmawiał z nami w drodze i Pisma nam wyjaśniał? Biblia jest objawieniem zasad funkcjonowania umysłu wyrażonych w języku Królestwa Ciemności, do którego zmierzamy, kiedy śpimy. Dla ludzkiej wyobraźni język tego królestwa jest wyrazem zbiorowej nieświadomości. Mam nadzieję, że uda mi się opisać sposób, którego zastosowanie znacznie zwiększa prawdopodobieństwo sukcesu w realizacji pragnień. Czymkolwiek to jest, czego pragniesz, możesz osiągnąć tylko poprzez świadome, systematyczne ćwiczenie wyobraźni, stosując się całkowicie do praw umysłu. Gdzieś w królestwie wyobraźni istnieje nastrój, uczucie spełnionego życzenia, które jeśli tylko zostanie przywłaszczone, oznacza dla ciebie sukces. To królestwo Eden, twoja wyobraźnia, jest potężniejsza niż myślisz. Daję ci koniec złotego sznurka, idź po tym sznurku, a dojdziesz do niebios bram. Z Edenu zaś wypływała rzeka, aby nawadniać ów ogród i stamtąd się rozdziela, dając początek czterem rzekom. Widzę czterech mężów rozwiązanych, przechadzających się pośród ognia i nie dzieje się im nic złego. Wygląd czwartego przypomina Syna Bożego. Czterech potężnych jest w każdym człowieku. Czterech potężnych to jaźń człowieka lub Bóg w człowieku. Czterech potężnych w każdym człowieku to nie są cztery oddzielne istoty ani jaźnie, oddzielone od siebie jak palce ręki. Ta czwórka to cztery różne aspekty umysłu mające różne zadania, które się wzajemnie dopełniają w prowadzeniu do celu.
Czterech potężnych można porównać z czterema literami hebrajskimi, które tworzą tajemnicze imię twórczej mocy i łączą w sobie przeszłe, obecne i przyszłe formy czasownika być. Tetragram jest czczony jako symbol twórczej mocy w człowieku. Jestem. Cztery twórcze funkcje. Najlepiej zrozumiemy, czym są czterej potężni, porównując ich do czterech najważniejszych postaci w tworzeniu spektaklu, sztuki twojego życia. Cały świat to scena, a ludzie na nim to tylko aktorzy. Każdy z nich wchodzi na scenę i znika, a kiedy na niej jest, gra różne role. Najważniejsze postaci w tworzeniu spektakli to producent, scenarzysta, reżyser i aktor. Rolą producenta jest zaproponowanie tematu sztuki. Robi to w formie życzenia, na przykład chciałbym odnieść sukces, chciałbym móc wybrać się na wycieczkę, chciałbym się ożenić i tak dalej. Ale aby pojawić się na scenie świata, te ogólnie sformułowane tematy muszą zostać doprecyzowane. Nie wystarczy powiedzieć chciałbym odnieść sukces, ale w czym, w jakiej dziedzinie życia? Jednak pierwszy potężny podaje tylko leitmotiv. Uszczegółowienie tematu, napisanie scenariusza pozostaje w rękach drugiego potężnego, czyli scenarzysty. Ale uwaga! Scenarzysta pisze tylko ostatnią finałową scenę spektaklu. Za to rozpisuje ją bardzo szczegółowo. Ta scena musi przedstawiać spełnione życzenie. Scenarzysta mentalnie konstruuje tak realistyczną scenę, jak to tylko możliwe, obrazującą to, czego byś doświadczył, gdyby życzenie było już faktem. Kiedy scena końcowa jest wyraźnie zwizualizowana, dopracowana, praca scenarzysty jest ukończona. Trzeci potężny w produkcji sztuki to reżyser. Jego zadaniem jest dopilnowanie, aby aktor trzymał się scenariusza i powtarzał próby, odtwarzał tę scenę w kółko tak długo, aż aktor stanie się naturalny w swojej roli, aż aktor przestanie mieć wrażenie, że gra i uwierzy, że jest to prawdziwe wydarzenie. Ta funkcja może być porównana do świadomego kierowania uwagi. Uwaga skupiona wyłącznie na działaniach, z których wynika, że życzenie jest już zrealizowane, czyli na finałowej scenie. Zadanie czwartego potężnego jest takie jak Syna Człowieczego. To ludzka wyobraźnia, aktor i to właśnie czwarty potężny swoją rolę odgrywa w wyobraźni według z góry określonego scenariusza. To zadanie nie polega na wizualizowaniu lub obserwowaniu akcji. To zadanie faktycznie polega na mentalnym zaangażowaniu w odgrywanie kluczowej sceny spektaklu, sceny finałowej i odgrywaniu jej dopóty, dopóki nie nabierze kształtu rzeczywistości. Bez udramatyzowanej wizji spełnionego pragnienia, dzięki czemu wywołujesz w sobie te emocje, pragnienie pozostaje tylko w twojej głowie, pozostaje na zawsze w rozległych komnatach nienarodzonych scenariuszy. Razem z uważnością, koncentracją, posłuszna udramatyzowanej wizji spełnionego pragnienia osiąga obiektywną rzeczywistość.
Czterech potężnych to cztery aspekty ludzkiej duszy. Pierwszy z nich to król Jehowa, który proponuje leitmotiv, określa pragnienie. Ten drugi to sługa Jehowy, który wiernie i szczegółowo opracowuje pragnienie w formie udramatyzowanej wizji. Trzeci to człowiek Jehowy, który jest uważny i posłuszny wizji spełnionego pragnienia. Pilnuje wędrówkę wyobraźni, aby była zgodna ze scenariuszem, a jeśli trzeba, robi to 77 razy aż do skutku. Czwarty to sam Jehowa, który udramatyzowane pragnienie ratyfikuje, zatwierdza na scenie umysłu. To dążenie niech was ożywia, ono też było w Chrystusie Jezusie. On, istniejąc w postaci Bożej, ogołocił samego siebie, przyjąwszy postać sługi. Spektakl życia to wspólny wysiłek całej tej czwórki, tych czterech aspektów ludzkiej duszy.